Pewnie będziesz zdziwiony, czemu tu przyjechałem. Otóż jest to słynny meczet Yama. Meczet, który czeka na wpisanie na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Egzotyczny, prawda? Taki jedyny w swoim rodzaju. Meczet w środku posiada wiele kolumn. Pokazany przed chwilą meczet z zewnątrz został wybudowany 64 lata temu. Tutaj dzieciaki muszą pomagać matkom. Także w tym podstawowym obowiązku opieki nad mniejszymi. I co mam zrobić? Naokoło mam cały tłum. Chyba 3/4 dzieciaków, które są w tej wiosce. Niektórzy się boją, uciekają, ale generalnie są uśmiechy na twarzy. Wzbudzamy tutaj sensację. Zażartowałem sobie, że przybycie turystów do tego regionu to troszkę jak wyskoczenie dżina z butelki. I gdzie nie spojrzysz, tam słyszysz coś ciekawego. A to kozy, a to pracę moździerza. Wyjrzy nawet ciekawska koza.
Spojrzy osiołek. A tutaj? No, jakieś podpowiedzi. Młockarnia. Miejsce, gdzie młócą. Pozbywają się ziarna, oddzielają je od słomy. Trochę wyżej. Pokazana przed chwilą drabina Flintstonów służy do wejścia do tych kopców. Kopce są spichrzami. Wchodzi się do nich od góry. Spichrze mają przeciąg powietrza od dołu. W ten sposób ziarno i inne produkty są zabezpieczone przed gniciem. Wioskowy market. Targ codzienny. Tutaj powstają miski. Miski, które kiedyś były całymi dyniami. Po przecięciu, wybraniu ziaren stają się miskami. Widziałem również takie bębny. Bębny, o które uderzano pałeczkami.
Bature!
Salam alejkum! <laughs>
Bature, Bature! Bature! Hey, yayi Bature. Bature!
Pan skrobie nożem, potem czyści, szlifuje. No i pokazuje, co jeszcze ma. Tu jeszcze jeden artysta. I spójrz, widzu, co mam dookoła. Jak trybuny na stadionie. Na mini stadionie.
Sitka, siteczka. Tak by to było w Polsce. A tutaj po prostu robi się z siatki i blachy. A tu jest coś ciekawego. Prądu nie mają, linii elektrycznej nie ma, ale są solary. No i na końcu jest targ zwierzęcy. Kozy i takie inne stworzonka. Mój kolega Valentin tam z tyłu. Specjalne wyposażenie. No, trzeba sobie jakoś radzić. Valentin kupił trochę rybek. I teraz nasi żołnierze muszą to rozdawać, bo dzieciaki chciały go rozdrapać. No można pojeść rybkę, ale można także upieczone mięsko. Maestro. Nie odważę się zgadnąć, sprzed ilu lat jest ta technologia. Ognisko, żelazo kute i kawał drąga jako stylisko siekiery. Mam jatkę kozią. W znajdującym się w odległości kilku kilometrów wsi Siria najciekawszy jest plac centralny. Jest tutaj także meczet, który pokażę za chwilę, ale ten plac w środku posiada studnię. Studnię dość głęboką, z której wyciągają skórzanymi workami wodę. Jednocześnie jest to wodopój. Zwierzęta to czują i same przychodzą.
Spójrzcie proszę, jakie oryginalne są kołowroty służące do wyciągania wody. Przez ten kołowrót przeciągany jest sznur, na którego końcu znajduje się wiadro skórzane. Chłopcy właśnie coś wyciągają, ale napełnili sobie plastikowy pojemnik. Normalnie jak robią to dorośli, są to skórzane wory. O takie właśnie jak pani tu ma. A studnia jest dość głęboka. Właśnie poleciał worek.